Do tego tematu, którego rozpoczęliśmy. Pan powiedział, że no, zamknięcie granic przez Niemcy nie poprawi na pewno naszych relacji, a nawet je pogorszy, jak pan stwierdził. No, premier zapowiadał, premier Tusk powiedział, że to jest dla nas sytuacja nie do zaakceptowania i że będziemy żądać konsultacji z wszystkimi krajami, które graniczą z Niemcami. Czy te konsultacje międzyrządowe już się odbywają i co z nich wynika, jeśli się odbywają oczywiście?
Miały się zacząć odbywać, bo dowiedzieliśmy się o tym nagle, o zamknięciu granic. Nie było to dyskutowane, nie było żadnego ostrzeżenia. Stąd mocna wypowiedź pana premiera, bo tak się nie robi wśród przyjaciół, <clears throat> wśród sąsiadów, żeby takie... I co więcej...
A to nie jest łamanie traktatów europejskich?
Nie, dlatego że każde państwo europejskie ma prawo zawiesić traktat z Schengen na jakiś czas i było to robione na przykład w czasie Igrzysk Olimpijskich, czy w czasie rozgrywek piłkarskich w Niemczech.
Ale one się już zakończyły.
Ale to się zakończyło, ale każde państwo ma prawo takie rzeczy robić, tylko że normalnie jest to notyfikowane wcześniej i Niemcy czasem zamykały na przykład granice z Danią albo z innymi państwami.
Dobrze, ale powracam.
I to nie jest...
Czy konsultacje się odbywają?
Konsultacje, ja nie mam wiedzy, bo parę dni temu było, jak żeśmy się tylko dowiedzieli o tym jako plotka, ponieważ list od ministra spraw wewnętrznych Niemiec nie dotarł jeszcze na ręce pana ministra Siemoniaka.
Do tej pory?
No teraz już pewnie dotarł. Ja nie konsultuję się codziennie z ministrem Siemoniakiem. Natomiast parę dni temu minister powiedział, że wie o tym, że Niemcy mają taki plan, ale oficjalnej notyfikacji nie było. Stąd nasza...
Czyli Niemcy nas kompletnie zaskoczyli.
Tak, wszystkich. Nie tylko nas.
No to w związku z tym...
I reakcja na przykład w Austrii była bardzo ostra, dlatego że Niemcy zamykają wszystkie granice, co spowoduje no, pewien chaos na granicach. Jeżeli my byśmy zrobili to samo i zamknęli nasze granice dla ludzi, którzy przyjeżdżają z Niemiec, no to strefa Schengen de facto przestaje funkcjonować.
Znaczy ona już de facto jest zawieszona, ale w takim razie czy my będziemy zamykać granice?
Tego nie wiem. Ja myślę, że minister Siemoniak i cały rząd będzie rozważał rozmaite opcje. Natomiast nasza dezaprobata dlatego jest oczywista.
A gdyby pan miał coś doradzać?
Na pewno zrobimy to w porozumieniu z innymi sąsiadami Republiki Federalnej Niemiec. To znaczy konsultacje najprawdopodobniej już trwają. Jak mówię, to nie jest
Ale jakie sygnały płyną z tych innych europejskich stolic, żeby zamykać granice?
negatywne. Negatywne, to znaczy